Dziękujemy wszystkim patronom tego odcinka. Bardzo się cieszę, że Państwo cenią naszą pracę i że nas wspierają. Szczegółowa lista patronów dostępna jest w opisie. Günaydın, merhaba, dzień dobry. Nazywam się Karolina Wanda Olszowska, a to jest podcast Instytutu Badań nad Turcją w szpilkach dookoła świata, w którym rozmawiamy o Turcji zarówno w kontekście wewnętrznym, jak i zagranicznym. Jeśli cenicie Państwo treści przybliżane przez Instytut Badań nad Turcją, możecie wesprzeć naszą działalność dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite.pl/Instytut Badań nad Turcją. A gościem jest Adam Balcer, dyrektor programowy Kolegium Europy Wschodniej. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Ja chciałam Cię zapytać, dlatego że w ogóle to jest temat, który sprawia, że polski internet ożywa, czyli Turcja w kontekście Ukrainy i Turcja w kontekście Rosji, ale na tą Ukrainę chciałabym dzisiaj spojrzeć, dlatego że mamy tą taką turecką przeplatankę, w sensie Ławrow był w Turcji, potem prezydent Zełenski był w Turcji, w Stambule spotkał się z prezydentem Erdoganem, potem było oświadczenie, znaczy to jest w takim dużym skrócie, o tym, że Turcja nie uznaje aneksji Krymu i potem mieliśmy życzenia, gratulacje dla prezydenta Putina za to, że wygrał wybory. Więc mamy taką świetną przeplatankę. No i jakby z jednej strony wiemy, dlaczego Turcji jest to potrzebne, w sensie ekonomicznie, jeżeli chodzi o znaczenie. Chciałam zapytać, dlaczego ta Turcja jest potrzebna stronie ukraińskiej na początek? Bo z jednej strony przecież dobrze sobie zdają sprawę właśnie z tego lawirowania tureckiego i z tego, że no, Turcja od początku wojny no, próbuje znaleźć to takie swoje miejsce pomiędzy.
Myślę, że z perspektywy ukraińskiej kluczowy jest potencjał Turcji. Przypomnijmy, że to jest kraj, który jest przy wszystkich swoich słabościach i problemach wewnętrznych, to jest mocarstwo regionalne. Takie banalne liczby często robią wrażenie, ale to 85 milionów mieszkańców, nie licząc uchodźców, i gospodarka mierzona parytetem siły nabywczej PKB to jest 3 biliony 800 miliardów. To jest prawie 75% gospodarki rosyjskiej w tym momencie i to będzie ta przewaga Rosji będzie się kurczyć, a Turcja będzie doganiać Rosję. Więc jak Ukraina patrzy na świat wokół siebie, no to generalnie widzi agresora Rosję i widzi kraj taki jak Turcja, który jest mocarstwem regionalnym i który tak, po drugie, kontroluje Bosfor, cieśniny, wejście na Morze Czarne, a jak wiemy, Morze Czarne ma dla Ukrainy bardzo duże znaczenie ze względu na eksport surowców, produktów rolnych. I tutaj oczywiście wiadomo, że jak są problemy z krajami takimi jak Polska, Słowacja czy Węgry, to tym bardziej rośnie rola, znaczenie i Rumunii, i Turcji. Następnie no, to zamknięcie Bosforu przez Turcję, co dla Ukrainy jest bardzo ważne, doprowadziło do tego, że dla floty czarnomorskiej rosyjskiej Morze Czarne stało się pułapką i Ukraina może, i to robi, systematycznie atakować i niszczyć albo uszkadzać okręty rosyjskie. Turcja, jakbyśmy off the record z nimi porozmawiali, to by powiedziała, że z tego powodu jakoś szczególnie nie płacze, tak to powiedzmy. I tu dochodzimy do tego elementu wojskowego, że mamy do czynienia, oczywiście to jest perspektywa ukraińska, kraj taki jak Turcja, którym jest członkiem NATO i jak wiemy blokował członkostwo Finlandii krótko i długo Szwecji i członkostwo tych krajów w NATO dla Ukrainy jest czymś ważnym, więc trzeba z Turcją rozmawiać i po drugie jej sam potencjał znowu wojskowy, jak spojrzymy na tureckie siły zbrojne, to we wszystkich dziedzinach, marynarka wojenna, lotnictwo, siły lądowe, no to mamy naprawdę kraj z dużym potencjałem, który rośnie i który jest, jak wykluczając broń atomową, to w NATO mamy w takim razie, Turcja jest krajem, który ma trzecie najsilniejsze siły zbrojne po Stanach Zjednoczonych, to jest inna kategoria wagowa i po Francji. Jak uwzględnimy broń atomową, to jest na czwartym miejscu, bo będzie przed nią Wielka Brytania. To w skali świata też plasuje Turcję wysoko i oczywiście jak spojrzymy na cały region Morza Czarnego, no to nie ma drugiego kraju z tak bardzo dużym potencjałem wojskowym jak Turcja. I tutaj mamy współpracę wojskową z Turcją, Ukrainy. Widzimy ją też widzieliśmy ją podczas tej wizyty Zełenskiego w Stambule. Odwiedził stocznię. W stoczni są budowane dwie korwety. Jedna jest bardziej zaawansowana, druga nieco mniej. Jedna się nazywa Mazepa, druga się będzie nazywać Wyhowski, po dwóch hetmanach, którzy tutaj są, możemy wejść potem trochę w politykę historyczną, ale to nie przypadkiem te nazwy, bo obaj tacy patroni, bo obaj panowie mają koneksję turecką pozytywną z perspektywy albo krymsko-tatarską z perspektywy ukraińskiej. No i oczywiście te korwety są ważne, są nowoczesne dla floty ukraińskiej. Następnie spotkał się też Zełenski z przedstawicielami różnych firm tureckich produkujących broń, z którymi współpracują firmy ukraińskie. Wystarczy wspomnieć oczywiście o legendarnym Bajraktarze, o którym powstawały piosenki. Przypominam, że tutaj jest koneksja rodzinna do pana prezydenta Erdoğana, bo to jest także jego zięć, prawda, jest współwłaścicielem firmy, tak, a projektantem jest jego brat Haluk. I mamy coś takiego, że no ta współpraca, niedawno widzieliśmy jej, że ma znaczenie, bo jest coś takiego jak powstał taki rodzaj drona Akıncı, czyli zagończyk, który będzie, można powiedzieć, przypominał takiego latającego małego HIMARSa, jeśli chodzi o jego możliwości rażenia przy pomocy takiej broni jak rakiet mniejszych oczywiście niż HIMARSy, ale zasięg za to będzie znacznie większy i to jest efekt współpracy turecko-ukraińskiej. Niedawno była udana próba, oblot, możliwe, że wejdzie do produkcji już w najbliższym czasie i już na jesieni trafi do służby w siłach zbrojnych Ukrainy. I tutaj oczywiście dochodzi coś takiego, że Turcja nie ma problemu, żeby Ukraińcy, w odróżnieniu od wielu krajów natowskich, żeby Ukraińcy używali broń, którą kupują albo dostają od Turcji na terenie Federacji Rosyjskiej, żeby atakować cele rosyjskie w Federacji. Jeśli chodzi o co możemy zobaczyć, jak widzimy zdjęcia z frontu, co jest w produkcji tureckiej, a jest w Ukrainie i walczy po stronie ukraińskiej, jaki sprzęt, no to mamy takie opancerzone wozy, nie bojowe wozy piechoty, ale takie opancerzone, to jest Kipri, czyli Jeżyk, to jest na przykład Pantera, to jest Kobra, to jest, czyli nie tylko Bajraktary, bo ludzie kojarzą szczególnie Bajraktary. Mamy coś takiego, coś, można powiedzieć, turecką wersję HIMARSów TRG 230 i to jest też taki paradoks, że to jest na bazie, ona jest na ciężarówce i bazą jest Kamaz rosyjski tej ciężarówki, więc to są te wszystkie aspekty wojskowe, gdzie oczywiście Ukraina, widząc jak rozwija się przemysł turecki, to stara się, żeby też, prawda, współpracować z Turcją, też żeby ją do siebie przyciągnąć, bo ma świadomość, że Turcja będzie współpracować z Rosją, ale że ta relacja turecko-rosyjska, no już to przyjęło się bardzo, no to jest to frenemy, przyjaciel, wróg, nie w nawiasie przyjaciel, to jest taka relacja i to oczywiście Ukraina stara się to wykorzystać. Tutaj W styczniu została na przykład podpisana umowa o tym, że Turcy, i co już się dzieje, że Turcja będzie zaangażowana w odbudowę Ukrainy. No Turcja może powiedzieć, mamy od groma firm budowlanych na świecie. Zbudowaliśmy dotychczas w Ukrainie za prawie 10 miliardów dolarów. Blisko jest bardzo do Odessy, przewiezienie sprzętu, zbudowanie materiałów, jakby o całą tą część taką powiedzmy logistyczną, to dla firm tureckich rynek ukraiński nie jest jakimś terra incognita, tak, tylko znają ten rynek, są obecni, są blisko i mogą zaoferować często, prawda, że zbudują coś taniej, a przyzwoitej jakości, tak? Więc na pewno Turcja będzie zaangażowana w odbudowę Ukrainy i dla Ukrainy to też jest ważne, tak, żeby ją zaangażować, bo każdy, kto może coś zrobić, tak, dla odbudowy jest ważny. Czyli mamy kolejny aspekt, ten ekonomiczny, łączący się oczywiście zawsze z bezpieczeństwem, czyli mamy odbudowę, mamy też kwestię, no, że Turcja jest z perspektywy ukraińskiej no, tym krajem, który wzrósł udział w handlu ukraińskim. Teraz Turcja jest trzecim partnerem Ukrainy i to jest handel, udział rzędu 7%, a oczywiście no też no, kondycja gospodarki jest ważna własnej dla Ukrainy w tym wysiłku wojskowym i w tym momencie po Chinach i Polsce Turcja jest trzecim partnerem, więc to też powoduje, że dlaczego Turcja jest ważna dla Ukrainy. No i patrzymy jeszcze na całe Morze Czarne, szerzej, ten szersze Morze Czarne, no to widzimy, no, że perspektywa jest taka, że Ukraina widzi Turcję jako potęgę regionalną, jako kraj, który się wzmocnił na Kaukazie Południowym. Jeśli mielibyśmy wymienić, kto jest teraz najmocniejszy na Kaukazie Południowym, no to jest Turcja. Oczywiście wiadomo, że jest cała specyfika relacji Armenii z Rosją, ale bezdyskusyjnie, jeśli chodzi o Azerbejdżan i Gruzję, no to Turcja jest bardzo ważna, jest kluczowa i poprzez Kaukaz Południowy jest wyjście na Azję Centralną, gdzie też jeśli Rosja słabnie, a to się dzieje, to oczywiście ważnym beneficjentem są Chiny, to bezdyskusyjnie to jest inna kategoria wagowa, nie ten bokser, nie wagi super ciężkie jak Turcja, ale oprócz tego no, Turcja też jest tam ważnym graczem. A z perspektywy polityki zagranicznej Ukrainy, no to oczywiście to spojrzenie na Morze Czarne, Kaukaz Południowy, Azję Centralną, też na samą Rosję i tutaj pamiętajmy, no, że Ukraina wie dobrze przecież, że mając ministra obrony, który jest i był, brał udział w tej wizycie Rustem Umerow, tak, który jest krymskim Tatarem, no to ma świadomość, że to jest też potencjał oddziaływania Turcji na kraje właśnie turkijskie, na narody turkijskie, na narody Kaukazu Północnego muzułmańskie, które są związane historycznie, kulturowo bardzo z Turcją i są te diaspory, tak? Więc Ukraina, myślę, że zakłada, że na razie Turcja prowadzi taką politykę, że oczywiście Turcja jest otwarta na współpracę z Rosją, współpracuje z nią, Rosja jest, prawda, głównym partnerem ekonomicznym Turcji, jeśli chodzi o handel, pierwsze miejsce to jest prawie 10%, tak, że Turcja tak naprawdę w jakiś sposób omija sankcje i pomaga Rosji też w jakimś stopniu, nie tak jak, bo nie jest aż tak ważna jak na przykład Chiny, tak, ale jest to jakieś wsparcie, to Ukrainie się to nie podoba, to jest oczywiste, ale nie mówi o tym głośno i zakłada, że oczywiście im Turcja będzie silniejsza, a Rosja słabsza, to jest to na pewno ta silna Turcja, to jest co najmniej mniejsze zło dla Ukrainy w szerokim basenie Morza Czarnego i zakłada zasadnie, że im Turcja będzie silniejsza, a Rosja słabsza, to Ankara będzie bardziej asertywna i będzie chciała sobie ułożyć relacje z Rosją, co robi już na innych zasadach, co widzieliśmy na Kaukazie, szczególnie południowym, jeśli chodzi o wojnę azersko-ormiańską. I tu jeszcze jak spojrzymy na drugą stronę Morza Czarnego, gdzie Ukraińcy też wiadomo, że patrzą na to i im bardzo ważna jest na przykład relacja dla nich z Rumunią, no to wiedzą, że są bardzo dobre relacje rumuńsko-tureckie, współpraca w wielu dziedzinach, że Turcja ma też na przykład jakieś przełożenie, przyszłość Mołdawii jest ważna, no to jest ważnym partnerem ekonomicznym Mołdawii, Turcja nie tak ważnym jak Rumunia. I tu dochodzi na przykład kwestia Gagauzów w mniejszości turkijskiej, prawosławni Turcy, ale mówiący językiem bardzo podobnym do tureckiego, którzy są na południu Mołdawii, mają autonomię. Jest kwestia, że rzeczywiście Rosja też gra tą kartą, więc tutaj też Turcja ma jakieś atuty. No i patrzymy szerzej, wychodzimy dalej. No wiadomo, że Ukraina patrzy też na Bałkany. Na Bałkanach też widzi mocną Turcję w wielu krajach i to Turcję, która no, generalnie ma tam dobre relacje z tymi narodami, które wobec Rosji są często bardzo krytyczne, jak Albańczycy czy Bośniacy, a z drugiej strony wiadomo, że Turcja ma przyzwoite relacje dobre, na przykład z Belgradem, z Serbią, krajem, który jeśli chodzi o społeczeństwo, elitę polityczną, jest bardzo prorosyjskie. I jest jeszcze oczywiście, wiadomo, relacja turecko-węgierska z Orbanem, dla Ukrainy znowu jest to, ma jakieś znaczenie, więc z tego powodu, biorąc pod uwagę ten cały potencjał własny Turcji, jej wpływy, powiązania w tych regionach istotnych dla Ukrainy, no to wszystko powoduje, że dlatego, jak nie przypadkiem, jakbyśmy spojrzeli na te 2 lata wojny, no to widzimy, że są utrzymywane kontakty, współpraca turecko-ukraińska, włącznie z wizytami na szczeblu najwyższym, tak, po obu stronach, wzajemnymi wizytami. I tu dochodzimy do tego aspektu ostatniego dyplomatycznego, no, że wiadomo, że przypomnijmy, że w 2022 roku, jeśli były jakieś próby negocjacji, rozmów, no to oczywiście Turcja bardzo tego chciała, żeby być tym brokerem, mediatorem i, prawda, arbitrem, tak? I dochodziło do tych spotkań i rozmów pod auspicjami tureckimi i Turcja by chciała do tego wrócić, deklaruje to. I oczywiście no, Ukraina zakłada, no, że pod tym względem Turcja też jest istotna, bo sama oczywiście teraz chce walczyć, co zrozumiałe, natomiast no, w pewnym momencie pewnie trzeba będzie usiąść do jakiegoś stołu negocjacyjnego. Oczywiście Ukraina by chciała, żeby do niego usiąść z najmocniejszymi kartami i żeby odnieść sukcesy na froncie i wtedy by była taka polityka faktów dokonanych, że można by było, tak jak z Clausewitzem, wojna jako przedłużenie polityki, to tutaj na odwrót trochę à rebours, że dzięki wojnie ten czynnik polityczny, pozycja Ukrainy przy stole negocjacyjnym byłaby mocniejsza. No i tutaj oczywiście musimy, tutaj znowu wchodzimy w tą kwestię, że ta relacja turecko-ukraińska jest też no, ciekawa i ma też taki wymiar w obu krajach wewnętrzny, bo jest kwestia krymsko-tatarska i Krymu i mamy diasporę krymsko-tatarską, która w Turcji, która świadomość tego, że o tych korzeni krymsko-tatarskich ze względu na 2014 rok nielegalną aneksję, potem wojnę i teraz tą na pełną skalę agresję, to wiadomo, że ona rośnie, a z drugiej strony mamy tą społeczność krymsko-tatarską, która jest na okupowanym Krymie, gdzie też mamy partyzantkę i też jest pytanie z tych regionów, które są do odbicia przez Ukraińców, to pewnie łatwiej jest z punktu widzenia militarnego odbić Krym niż na przykład Donieck i Łuhańsk. I tutaj oczywiście to też powoduje, że mamy coś takiego, że ten Krym, można powiedzieć, że jest trochę też takim pomostem, który łączy od wieków, ma taki charakter, że no nie da się napisać historii obu tych krajów bez tego aspektu czarnomorskiego i bez Krymu.
To ja małe pytania na koniec, bo w sumie odpowiedziałeś na wszystkie moje pytania w tej swojej wypowiedzi, ale chciałam zapytać, czy właśnie z perspektywy Ukrainy, to już nawiązałeś, Turcja byłaby tym potencjalnym właśnie mediatorem przy jakimś tam próbie rozwiązania i podpisania pokoju? Czy w ogóle jest jakby szansa na to, żeby Turcja odegrała tutaj jakąś rolę, choćby z tej perspektywy jakby ukraińskiej? Bo Turcja no bardzo by chciała, to wiadomo.
Myślę, że to wygląda to w ten sposób, że Turcja może powiedzieć, my to już robiliśmy, to co też Turcja doprowadziła, to przypominam, że byli była też i jest pośrednikiem, jeśli chodzi o przekazywanie jeńców ukraińskich, co też oczywiście Rosję doprowadziło w momencie do furii, że na przykład ci z Mariupola, którzy dowodzili, trafili do Ukrainy, więc to też widzimy, że czasami coraz tego typu działań, jakbyśmy przyjrzeli się na te 2 lata, to oczywiście są życzenia dla Putina, ale z drugiej strony jest coś takiego, że widzimy, że Turcja jest bardziej asertywna wobec Rosji, tak? To nie podlega dyskusji. Oczywiście Ukraina zdaje sobie sprawę, że Turcji na tym bardzo zależy i jak wszystko to, co powiedziałem, powoduje, że nie może Ukraina tak po prostu powiedzieć, słuchajcie, wiecie, nie chcemy, żebyście wy byli mediatorami, więc w jakichś aspektach, tu dochodzi też, przypominam, oprócz tych też te rozmowy i to porozumienie dotyczące eksportu zboża. No tutaj znowu no Turcja była ważnym krajem w tym procesie, no to zakładam, że Turcja w jakimś wymiarze będzie mediatorem, natomiast jeśli dojdzie, bo to też zobaczymy, mogą być różne zakończenia tej wojny, że po prostu będzie na przykład zamrożony konflikt, podpisanie tylko rozejmu i tak dalej, nic więcej, nie jakaś wielka konferencja międzynarodowa, pokojowa. Zobaczymy. Ktoś może, ja bym oczywiście chciał, żeby Rosja po prostu tą wojnę przegrała, tak, i no i żeby to było tak, no ale no wiadomo, no trzeba być też realistą, więc pewnie Turcja będzie włączona, sama będzie w jakichś aspektach pośredniczyła, ale oprócz tego zakładam, że jak będzie taka konferencja międzynarodowa, jeśli doszłoby do niej, która by miała właśnie doprowadzić do jakiegoś porozumienia i będą te najważniejsze siły, tak, Stany Zjednoczone, Chiny, tak, na przykład jacyś kluczowi członkowie Unii Europejskiej albo sama Unia Europejska, takiej przedstawiciele, no to oprócz tego myślę, że w tym gronie będzie Turcja.
No to ja postaram sobie postawić tutaj kropkę i mam nadzieję taką, że właśnie do tej rozmów niedługo dojdzie, to, że w tym gronie będzie Turcja, że przede wszystkim one będą jakby bardzo pozytywne dla strony ukraińskiej, która przecież tak długo walczy. Ja dziękuję Ci bardzo za to, że przyjąłeś zaproszenie do tej rozmowy.
Dziękuję.
Dziękuję wszystkim Państwu, którzy nas słuchają. Zapraszam do tego, żeby właśnie słuchać, obserwować, dowiedzieć się więcej i szukać dobrych źródeł, w sensie szukać ludzi, którzy odpowiadają na pytania i faktycznie wiedzą, jak na nie odpowiedzieć, a nie po prostu sprzedają historię, która jest jakąś częścią niekoniecznie dobrej narracji. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dziękuję.